Mamy tutaj Mazda MX-5. MX-5 przyjechała do nas na konserwację podwozia. Jak widzicie, tutaj kolega już zdjął, konserwuje tutaj nadkola. Z przodu, z tyłu już są pozdejmowane. Pokażę Wam teraz z góry. Pokażę Wam od dołu teraz, jak to wszystko wygląda. Tu już mamy zakonserwowane, już jest wszystko złożone, to wszystko mieliśmy zdemontowane. Tutaj kolega już zakonserwował, tutaj mieliśmy lekkie spawanie, bo tutaj najgorzej było, jeśli chodzi o rdzę. Tu już ten metal tutaj już odpadał, więc tutaj to wszystko pospawaliśmy, zrobiliśmy nowe wstawki. Tu już zakonserwowana jest pod bakiem również i tutaj pod wózkiem również jest zakonserwowane. Zostało nam tylko jeszcze raz przelecieć nadkola i będziemy mieli autko gotowe. Jeżeli chcecie naprawić swój samochód, zapraszamy do WiP AutoSerwis.